Proszę. Siadaj. Napijesz się czegoś?
Nie, dzięki.
To mógłby być twój pokój. Podoba ci się?
A ty? Przecież to twój.
<laughs> Daj spokój. W tym domu jest aż za dużo pokoi. Ja mogę spać w piwnicy, w salonie. Mnie tam wszystko jedno.
Czarek, znalazłem te psie...
Dzień dobry.
Raczej dobry wieczór. Pozwól.
Gdzie mogłabym umyć ręce?
Toaleta jest po lewej stronie korytarza. Zaraz wracam, zaczekaj. Będzie dobrze.
Powiedziałem, że masz z nią zerwać kontakty, prawda?
Ale przecież
Pytam się, czy tak mówiłem.
nie myślałem, że mówisz poważnie.
Powiedziałem, że masz zerwać kontakty z Wernerówną. A ty co? Przyprowadzasz ją do domu. Jak ja mam to rozumieć? No, pytam się. Jak? Czy ty kpisz sobie ze mnie? Przychodzisz i oświadczasz, że ona pomieszka u nas sobie trochę. No nie.
Tato, ona jest w tej chwili w bardzo ciężkiej sytuacji i nie mogę ci tego wszystkiego tłumaczyć, ale chyba możesz zaufać mi na słowo, prawda? Nigdy cię nie oszukiwałem, w żadnej sprawie.
Dosyć już. Powiedziałem dosyć. Chyba wyrażam się dość jasno. Prawda? Ona ma matkę, ojca. Ma gdzie mieszkać, ma co jeść. Nie chcę tutaj żadnych Wernerów.
Zapominasz o jednym.
Mhm.
Że ja tutaj też mieszkam i mam chyba jakieś prawa.
Prawo? Do tego domu? Oczywiście, że masz prawo.
Ale po mojej śmierci. Ale dopóki żyję, to ja tutaj decyduję. Rozumiemy się? Płacę za twoje utrzymanie, płacę za twoją szkołę. Zapewniam ci odpowiedni standard. Aha, jeszcze jedno, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja nie mam nic przeciwko twoim dziewczynom. Możesz sobie sprowadzać tutaj kogo chcesz i kiedy chcesz. Mogą mieszkać tutaj jak długo chcą. Tylko nie Wernerówna. To wszystko.
Ale dlaczego, tato? Powiedz mi tylko dlaczego.
Słuchaj, nie muszę ci się tłumaczyć. Po prostu tak ma być. A teraz idź ją przeproś, daj na taksówkę. I to wszystko, czego oczekuję od ciebie w tej sprawie.
To twoje ostatnie słowo?
Hm. Ostatnie.
Doskonale. W takim razie wiedz, że ja odchodzę stąd razem z nią.
To szantaż? Szantażujesz mnie?
Ja ją kocham, tato.
No dobrze. To idź. Spróbuj. Wrócisz szybciej niż myślisz.
Magda? Magda? Ona poszła. Przez ciebie! Poszła!
O, a co to tak samemu, bez towarzystwa?
No tak pomyślałem sobie, że tak na apetyt troszeczkę. Nikogo nie ma. Może pan, panie Antoni, kieliszeczek?
Skoro pan nalega.
Tylko tak raz, dwa. Bo nasze panie to nie wiadomo dlaczego, ale wszystkie zawsze myślą, że trzeba po, a nie przed. Dobrze, to wbrew naturze w ogóle. Najlepszego.
A właściwie gdzie wszyscy?
No Marianna poszła pomagać Melanii, a Jaśka poszła po Monikę.
Co te baby wymyśliły? To to jakaś okazja, że takie przyjęcie?
No, między Adasiem a Moniką tak nie bardzo się układa to wszystko, więc wymyśliły sobie, że wystawna kolacja, tak po staropolsku, poprzez żołądek do serca, no.
No to niby wtedy się ułoży tam gadanie.
No, wszyscy mamy nadzieję, że tak będzie, no.
Eee, <laughs> a głównej osoby zdaje się w ogóle nie ma, co?
A nie, dzwonił, że zaraz będzie.
A. Chyba by się przydały jakie fanfary, kiedy zajedzie.
Obwiniać. Jego śmierć zaskoczyła nas wszystkich. Sam Reynaldo nie mógł się spodziewać, że umrze tak młodo.
Magda?
A ty nie sądziłaś, że tak młodo owdowiejesz, prawda? Cześć.
Dlaczego się nie odzywasz? Wypadałoby przynajmniej odpowiedzieć, prawda? Przywitać się, jak się przyszło do domu.
Musiałem po coś wrócić. Dlaczego jesteś taki?
Czy pakujesz się?
Chyba widać.
Wyjeżdżasz?
Wyjeżdżam.
A Ewa nic nie mówiła. Jakaś wycieczka?
Wycieczka.
O, i bardzo dobrze. A przy okazji y, chciałam ci powiedzieć, że uważam, że ten Jacek powinien się jak najszybciej wynieść z mieszkania twojego dziadka. No to, że Kazimierz zostawił ci mieszkanie w testamencie, to jeszcze nic nie znaczy, bo my wszyscy tutaj możemy dojść do zupełnie innych wniosków. A taki testament zawsze można podważyć, pamiętaj.
Jeśli o mnie chodzi, to możecie sobie robić z tym mieszkaniem, co chcecie. Sprzedać, wynająć, pokroić na kawałki i zjeść.
Nakazuję ci ożenić się z moją córką.
Jak to? A właściwie gdzie ty się wybierasz?
Nie mówi się gdzie, tylko dokąd.
Podpiszesz akt zawarcia małżeństwa, bo tak chce Armando Malaverna.
Jak ty się do mnie odzywasz? To jest naprawdę przykre. Przecież ja się staram.
Przypominam o jednej rzeczy.
Chcę, żeby w tym mieszkaniu było naprawdę miło i twoja mama jest ostatnio milsza dla mnie.
Jestem trudnomatce.
A ty, Magdalenko...
Podpiszę jest z tych śmieci. Núñezów Sola.
O Boże. Zaraz mnie kłuje serce.
Zwierzaka w Asgardzie. Dobrze
Zapytaj ją lepiej, ile zapłaciła Jackowi. I z czego?
Nie masz przyszłości i zdaję sobie sprawę, że będę musiał cię utrzymywać.
Co tu się dzieje? Czy w tym domu naprawdę już z nikim nie można dojść do ładu?
Ale jestem na to gotowy, bo nie mogę narazić jej na wstyd.
Nie, to stanowczo za wiele jak dla mnie. Stanowczo za wiele.
Tylko zastanowić.
Dobrze, że cię złapałam. Masz forsę?
Nie mam, Magda.
Kiepsko.
Słuchaj, no nie dało mi się nic więcej od nich wydobyć. A swoich już nie mam. Wiesz, że niewiele mi dają. Magda, wiem, że jestem ci winna, ale nie mam za bardzo co zrobić. Może ty masz od kogoś pożyczyć?
Nie wiem. Coś wymyślę, no muszę coś wymyślić. Zaraz zadzwonię do jednego faceta.
Co ty właściwie chcesz zrobić?
Wyjeżdżam.
Dokąd?
Co za różnica? Wsiąść do pociągu byle jakiego. Nie znasz tego?
Magda, o co chodzi? Chyba mnie powiesz. Jestem twoją dobrą koleżanką, czy nie?
Może i jesteś. Ciekawe, ile by ci musieli zapłacić, żebyś zmieniła zdanie.
Zwariowałaś? Co ty opowiadasz?
Nie wiem, przepraszam. Chyba mi odbija, nie gniewaj się.
O co chodzi? Jesteś stuknięta naprawdę. No o co chodzi? Dokąd chcesz jechać?
No nie wiem. Pójdę na dworzec. Wybiorę pierwszy lepszy pociąg, który będzie odjeżdżał i... Bye, bye.
Aha, a co potem? W końcu trzeba gdzieś wysiąść.
Zobaczymy.
Mhm, a szkoła?
Bez szkoły można żyć. Myślisz, że nie zarobię? Coś się trafi, pracy się nie boję. Popracuję. Może i do szkoły wrócę. Ale na pewno nie tutaj.
Magda, teraz najważniejszy jest szmal. Jak nie masz szmalu, to nie ma szkoły. Za szmal do każdej szkoły cię przyjmą. A bez kasy.
Dam sobie radę.
Wiesz co? Słuchaj, nie mogę ci pożyczyć pieniędzy, ale wpadło mi coś do głowy. Ja mam w Gdyni taką przyszywaną ciotkę. Czasami jeździmy tam na wakacje. I ona razem ze swoim mężem, spryciarz, <laughs> słuchaj, niesamowity, prowadzą taki sklep. Ciuchy, jakieś skóry. Mhm. I ciągle potrzebują kogoś do pracy. A ostatnio zwolnili jakąś, bo podobno kradła. No gdybyś się powołała na mnie, to może by cię przyjęli. A liczyć umiesz, nie? A skoro jest ci obojętnie, no to pojedź do nich. Słuchaj, masz jakąś kartkę?
Tak, chyba. Proszę. O.
Mhm. Nadmorska sześćdziesiąt dziewięć, Gdynia.
Dzięki.
No i co?
A gdzie Monika?
O, źle z nią. Powiedziała, że zejdzie dopiero jak Adam wróci i usiądzie do stołu. Wcześniej nie ma mowy.
Mówiłem pani Antoni?
No, no proszę, to ja zapraszam do stołu.
Wszystko gotowe, tylko nakładać. A Monisia gdzie?
Królowa zejdzie, jak jaśnie panicz przyjedzie. Nie wcześniej.
Antoni. <laughs> Adaś powinien zaraz być. O, właśnie jest. Dzień dobry, Adasiu.
Dobry wieczór.
Nareszcie.
Ale tu wytwornie. Co to za uroczystość?
<laughs> Nie no, po prostu przyjemnie jest od czasu do czasu zjeść dobrą kolację w rodzinnym gronie.
No, chłop musi swoje zjeść.
No.
Dobrze, ja umyję tylko ręce i zaraz wracam.
Monika! Adam wrócił!
Słucham.
Adam? Mówi Magda Werner, cześć. Cieszę się, że cię dostałam. Chciałam ci powiedzieć, że co do Jacka to miałeś całkowicie rację. Mam nadzieję, że nie gniewasz się na mnie. Ja przepraszam, może to nieładnie z mojej strony, ale potrzebuję trochę pieniędzy. Nie bardzo mam od kogo i dlatego pomyślałam, że może ty mógłbyś. Nie gniewaj się na mnie. Jeżeli nie masz, no to jakoś sobie poradzę.
No wiesz, to zależy, ile ci potrzeba. A nie, tyle to jeszcze mam. Ale tak właściwie to co się stało?
Teraz to nieważne. Ja potrzebuję tych pieniędzy jak najszybciej. Błagam cię, to dla mnie bardzo ważne.
Ale co, teraz, zaraz?
Yy, tak, zaraz. Bardzo cię proszę.
Dobrze, gdzie? Zaraz będę.
To cześć.
Siadaj, Adasiu, wszyscy czekamy.
Bardzo przepraszam, ale będę musiał jeszcze na chwilę wyjść. To pilna sprawa, przed chwilą dostałem telefon. Oczywiście postaram się ją załatwić jak najszybciej. No, nie wiedziałem, że będzie tak uroczyste przyjęcie.
Ależ Adasiu, przecież...
Chyba już skończyłeś pracę.
Ma chyba prawo mieć chwilę dla siebie.
Tak, oczywiście. To ważna sprawa. Zaraz wracam.
Cześć.
Cześć, ale co ci się właściwie stało?
Nie wystarczy ci, że miałeś rację co do Jacka? Nie chcę o tym teraz mówić.
Proszę.
Dzięki. Oddam ci, jak tylko będę mogła.
Nie, nie musisz się spieszyć, ale na co, na co ci są potrzebne te pieniądze?
Wyjeżdżam.
Dokąd?
Proszę, nie pytaj. Jesteś... No, bardzo cię lubię.
Magda!
Słucham.
Ewa?
A, to ty.
Musimy porozmawiać, chodzi o Magdę.
Wiesz, teraz to już przesadziłeś. Ja mówiłam ci, zostaw moje dzieci w spokoju. Nie rozumiem i nie chcę rozumieć. Ja mam dosyć twojego wtrącania się w moje sprawy. Ja nie będę z tobą rozmawiać na ten temat. Dobranoc.
Cześć, Anka. Dzwoniłem do ciebie. Powiedzieli mi, że jesteś tutaj.
Co się stało?
Anka, z Magdą jest niedobrze.
Szukałeś mnie tylko po to, żeby opowiadać mi o Magdzie.
Myślałem, że jesteś jej najlepszą przyjaciółką. Co cię nagle ugryzło?
Nic.
Boję się, żeby nie zrobiła sobie czegoś złego. Jacek wyciął jej straszny numer. Później jeszcze ja. Nieważne. Boję się, żeby nie zrobiła jakiegoś głupstwa.
Ciekawa jestem, czy o mnie byś się też tak martwił.
No ale o co ci chodzi? Zrozum, ona to strasznie przeżywa.
Nie musisz się o nią martwić.
Co, widziałaś ją?
Ona wyjechała.
Skąd wiesz?
Była tutaj. Chciała pożyczyć pieniądze.
Ale nie mówiła, dokąd wyjeżdża?
Nic mi nie powiedziała. Śpieszyła się na pociąg.
Na pociąg. Na, na jaki pociąg? Nie no, pojadę na dworzec.
Daj spokój. Czarek. Ona chce jechać sama.
Renata!
Renata śpi. Przez cały dzień bolała ją głowa. Dopiero niedawno usnęła.
Znowu zaczynają coś boleć?
Teraz chyba rzeczywiście ją bolało.
A skąd wiesz?
No bo przez cały dzień nic nie mówiła.
Mhm. Piotrusiu, nie widziałeś się dzisiaj z Magdą?
Nie.
Jacek, Jacek, błagam cię, zostań.
Nie mogę.
Zostań ze mną. Zostań. Nie możesz mnie tak po prostu zostawić.
Co ty?
Kocham cię, rozumiesz? Kocham. Nie odchodź, nie chcę cię stracić.
Magduś, naprawdę tego chcesz?
Chcę.
Być może. Ale ja nie dopuszczę do tego, żeby Magda poszła w twoje ślady.
Jezu. I po co to pieprzenie? Krótko, ile pani daje? No mam zniknąć, rozumiem. Czekam na propozycję, ile pani daje. Przecież po to się tu pani ze mną umówiła, nie? Moja cena to dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy za to, żebyś ją zostawił?
Niżej piętnastu ja nie zejdę.
To tak.